Jesteśmy już po koncercie Old Breakout. Legenda polskiej muzyki bluesowej, polskiej muzyki blues rockowej. W zasadzie można by o tym mówić wiele czasu. Ja jestem zachwycony i ze mną pan Tadeusz Trzciński, jeden z pierwszych harmonikarzy w Polsce w ogóle. Jak się podobał koncert przede wszystkim?
To znaczy ja mogę powiedzieć tylko tyle, że mi się dobrze grało, bo bardzo dobry klub, rzeczywiście super. Świetne nagłośnienie i obsługa techniczna znakomita, realizator świetny i grało mi się bardzo dobrze. Super się grało. No różnie to bywa, gramy w różnych klubach, no czasami jest lepiej, czasami jest niestety gorzej, ale tutaj ekstra, co tu dużo mówić. Także jestem zadowolony z tego grania.
Ja sam też jestem tu w klubie dosyć często. Atmosfera bardzo często jest bardzo dobra, ale to było dzisiaj widać chyba nawet po publiczności, jak się bawiła.
Tak, tak. I standing ovation był na końcu. No dla nas jest to wielka radość, no bo cóż, no jesteśmy w tej chwili taką kapelą, no niepełny skład, bo wiadomo, że zostałem tylko ja i Maciek, reszta już tam jest na górze, jak mówiłem, ale też no, bez publiki no, nie istniejemy, no, jeżeli jest rzeczywiście fajna publika, a przychodzi taka publika i młodzi, młodych może niedużo, taka troszkę starsza, wychowana na breakoucie, oni znają teksty, ja widzę ze sceny, jak śpiewają razem z nami i sprawia nam to dużą satysfakcję, no to, że możemy sobie jeszcze pograć trochę, no. Generalnie najbardziej nas raduje już nawet nie to, że tam wiążą się z tym jakieś duże pieniądze, bo na pewno nie, bo to kluby są nieduże i tak dalej, ale satysfakcja jest bardzo duża i przyjemność wielka, że publika przychodzi, słucha nas, bije brawo i potem jeszcze przychodzą do nas, robią sobie z nami zdjęcia, chcą nas mieć gdzieś tam na fotografii, w telefonie. No miło, rzeczywiście fajnie, publika fajna. Zresztą tu na Śląsku jest bardzo dobra publiczność, bo ona taka wychowana jest na dobrym bluesie, na rocku, to jeszcze tutaj z czasów tych starych, kiedy jeszcze Rydel żył, no w dalszym ciągu jest tu parę kapel fajnych i no przyjemnie się tu przyjeżdża, rzeczywiście jest, dobrzy odbiorcy tutaj są, którzy rzeczywiście kumają tą muzykę. Zresztą no, jeśli chodzi o bluesa, to co tu dużo mówić, no najwięcej kapel bluesowych to było tu na Śląsku jednak, to taka prawda.
Czują bluesa. Ja też zauważyłem dzisiaj, no tak jak mówię, często tutaj chodzę i dawno nie słyszałem tylu oklasków podczas występu jak dzisiaj.
Tak.
To było niesamowite, no.
A to miło nam rzeczywiście.
Gitara basowa, jakaś solówka, oklaski. Jakiś moment, wiadomo, charakterystyczny tematu bluesowego i oklaski.
Tak, tak.
No nie, dawno czegoś takiego nie słyszałem, chociażby kilka dni temu czy coś, zresztą to nie jest aż tak ważne, ale
Tak. No tak. Repertuar znają, tak przychodzą, bo co dużo mówić, to znają na pewno. A ci, co nie znają, też im się super to podoba. No także, no można się tylko cieszyć z tego. No cóż, no, jeszcze trochę pogramy.
no mam nadzieję.
No.
Jeszcze też mam pytanie, no wiadomo, jako Znajomy sprzed lat Tadeusza Nalepy.
Tak.
Zapewne też od mediów czy od ludzi dostaje pan pytania o niego. No 100%.
No tak.
Zresztą też jestem fanem i nie ukrywam.
No tak, ja... No tak.
Czy to się nie nudzi?
No tak, zacznę od tego, że tak, Tadeusz miał na imię Tadeusz, tak jak ja. Urodził się w tym samym roku, taka zbieżność, w 1943. Obydwaj byliśmy te same roczniki i mieliśmy ten sam wzrost, po 1,81 m. No i Tadek przyszedł w 69 roku do mnie. Ja wtedy grałem w Stodole z Darkiem Kozakiewiczem. Mieliśmy kapelę pięciu, która wiele konkursów wygrywała w Polsce, a między innymi taki najważniejszy ogólnopolski to tylko z Żamblami żeśmy przegrali. I Tadek dobrze wiedział, że my możemy, dołączając do Breakoutu, być muzykami, którzy spełnią jego marzenia, bo no, poza tym bardzo mu zależało na harmonijce. Wtedy jak ja grałem, to harmonikarza jeszcze w ogóle nie było, bo właściwie po mnie to potem był bardzo dobry harmonikarz Skiba, ale on był po mnie, no wiem, tak myślę, że 2-3 lata. No, ja grałem w 60. latach z wielkim trudem, bo nie miałem dostępu do instrumentu, bo dzisiaj mam dobre harmoniki, Hohnera, Zajdla, tak, a przedtem nie było to możliwe.
Właśnie chciałem o to pytać.
No, ta harmonika kosztuje w dalszym ciągu i wtedy tyle samo kosztowała 30 parę, 40 dolarów. No to w Polsce za czasów komuny no to było nieosiągalne. No i grałem na takich harmonikach echoleśne, na których się mordowałem potwornie. Czasami mi się udało namówić kogoś, żeby mi przysłał gdzieś z tej strefy zachodniej harmonijki. Czasami dostawałem. No ale to nie były te warunki, jakie są teraz. Ale jednak jakoś radziliśmy sobie. No. Bardzo nam pomogła Holandia, bo o ile w Polsce nie mogliśmy tych instrumentów dobrych mieć, to w Holandii, jeżdżąc tam na te koncerty do klubów, powolutku żeśmy się zaczęli zaopatrywać w dobre graty. No, tam Tadek kupił Marshale wtedy, dobre gitary, ja sobie kupiłem harmonijki. No, żeśmy się tam dobrze uzbroili, byliśmy taką kapelą, która przyjechała do Polski, no, w taką, no, wyprzedzającą te realia, które były. To był big beat jeszcze jakieś, to polskie dziołchy się wyśpiewało, inna, myśmy grali już bardzo stylowo i z zachodnimi kapelami w Holandii i od nich żeśmy się wiele rzeczy nauczyli i wyglądaliśmy już inaczej. Także kapela Breakout w tamtych latach to był sam top, no, największy, no rzeczywiście.
Ja pisałem pracę licencjacką na temat początku takiej muzyki w Polsce i też chciałem zapytać w tym temacie, czego wy wtedy słuchaliście i skąd braliście w ogóle nagrania?
No, ciężka sprawa była wtedy. Pamiętam, że słuchaliśmy jakichś zagranicznych stacji, których było mało. No, tam Radio Luksemburg się czasem, ale też tam bluesa nie grali. Tadek, właściwie do momentu, kiedy ja do Tadka doszedłem, a grałem wtedy w Stodole, to jakoś nam się udawało. To pamiętam, że kupiliśmy tą pierwszą płytę John Mayall z Claptonem to się nazywał Blues Breakers. Zresztą krótko mówiąc, żeśmy trochę ściągnęli nazwę, bo Blues Breakers, a myśmy wymyślili Breakout Blues. No także to
Dzisiaj nawet grałem tą płytę w radiu.
odwróciliśmy tylko tak. No i wtedy Tadek, nie wiem skąd, ale on bardzo się zajmował i walczył o to, żeby jakiś dostęp do tych płyt był i miał kilka płyt rzeczywiście fajnych, no ale trzeba zaznaczyć, że zdobywanie tych płyt to nie była prosta sprawa. Rzeczywiście to nie dość, że one były drogie, ale generalnie były nieosiągalne nawet momentami. Ale jednak tych kilka płyt mieliśmy i krótko mówiąc, staraliśmy się grać tą muzę naszą i dzięki temu osiągnęliśmy jakiś styl jakąś. No, byliśmy kapelą dosyć stylową. Grając tam w Holandii z tymi Holendrami i kapele angielskie były, to bardzo dobre recenzje żeśmy zbierali. Baliśmy się bardzo tam grać, bo mówimy, przyjedziemy, tam takie orły grają holenderscy, tam się harmonikarz świetny grał, już nie pamiętam, co to była za kapela holenderska. I grali Angolę i tak dalej. Ale okazuje się, że po pierwszych koncertach kupili nas. No. Okazało się, że i zapraszali nas nadal. Czyli krótko mówiąc, no, można powiedzieć, że zdaliśmy tam egzamin, no jednak. No.
To z tą muzyką, tak jak żeśmy mówili, Beatlesi, tam John Lennon bodajże kiedyś mówił, że też nie mieliby dostępu do amerykańskiej muzyki, gdyby nie to, że mieszkali w Liverpoolu i po prostu z morza przychodziły paczki, nie?
Ale no tak. No u nas sytuacja się zmienia w momencie, kiedy pojechaliśmy do Holandii, bo tam już dostęp do tych płyt żeśmy mieli. I właściwie olbrzymią, dużą część naszej gaży i pieniędzy, które żeśmy jednak na te płyty wydali, no, bo bardzo nam zależało na tym, żeby te płyty mieć, no, żeby się ich posłuchać, posmakować ich, żeby utrzymać, nauczyć się tego stylu, no bo co tu dużo mówić, no. Ale generalnie najwięcej słuchaliśmy bluesowych kapel angielskich, czyli z okresu, kiedy grał Clapton. No bo ten stary blues, taki szorstki, ten amerykański, no to był nie dla nas. No. Tam i fraza się nie zgadzała, oni sobie dziwnie grali. Natomiast Anglicy, co tu dużo mówić, oni oszlifowali tego bluesa. Szczególnie Clapton i ta reszta, i Mayall, prawda, i tak dalej. Oni już ustalili te 12 taktów, oni też jakoś to ładnie harmonizowali, no, troszkę go tak ocieplili, on nie był taki szorstki, taki surowy, tak, tak, no.
Surowo.
Także to był ten wzór.
A jedzie pan teraz na Claptona, pan jedzie?
No właśnie nie wiem, no bo mam już też swoje lata i trochę obowiązków i no nie wiem.
Nie wiem, a dokładnie kiedy przyjeżdża?
W kwietniu 2026.
A gdzie będzie grał? Bo nawet powiem szczerze, w Krakowie, tak?
W Krakowie.
Tam w tej dużej hali.
No tak,
Tak, tej twojej największej krakowskiej.
dokładnie tak.
No zobaczymy, może się po prostu wybierzemy wszyscy nawet.
Mi się udało. Mi się udało i kupiłem bilety.
O kurczę. Bilety są, tak?
Bilety, nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze są, ale jak ja kupowałem na płytę za 570 zł najtańsze bilety, no to był szok, ale ja sobie powiedziałem, że no muszę Claptona zobaczyć.
Tak. O! No tak. No tak, tak.
A pan widział Claptona na żywo?
Ja Claptona na żywo widziałem, jak był wtedy w Katowicach, ale tam się to skończyło takim zgrzytem, tak, bo ktoś tam zaczął, policja wpadła, chciała bić ludzi na widowni i on zdecydował się, że nie będzie grał w takich warunkach.
Tam były dwa koncerty, miały być dwa koncerty.
Tak, tak, tak.
Jednego dnia niestety było z tą milicją słabo i drugiego dnia niestety tylko pomachał z hotelu Katowice dla ludzi na dole.
Tak, tak. No tak, no.
Mój tata mi to opowiadał, bo miał być na tym drugim koncercie i niestety nie był.
No właśnie. Myśmy często przebywali w Katowicach, bo graliśmy dużo to były wtedy estrady rządziły rozrywką w Polsce i wtedy byliśmy w estradzie katowickiej. Mieszkaliśmy w Parku Chorzowskim, tam robiliśmy próby. Także ja z Katowicami, ze Śląskiem jestem bardzo mocno związany. No zresztą zaprzyjaźniony z wieloma ludźmi, stąd już mówiąc od Skrzeków dwóch, no bo jednego już nie ma. Keksa tak zwanego, tak.
Wczoraj był tutaj koncert właśnie poświęcony Keksowi, bo Śląska Grupa Bluesowa grała wczoraj tutaj.
Keks, Keks. Tak. Tak, on pamiętam, przychodził do mnie, jak ja grałem, to on przychodził, chopie, no daj no pograć, no i chciał, no to się nie daje, bo to taki instrument, który jest w ustach. A on koniecznie chciał, żeby mu te harmoniki dać pograć. No ciekawa postać bardzo, taki żywioł, prawda? No szkoda, że on tak szybko się zabrał.
Jeszcze wracając właśnie do harmoniki, wiem, że ogólne pytanie, zresztą pewnie pan odpowiadał 1000 razy na nie, ale to były lata, gdzie, tak jak pan powiedział, to jeszcze nie było dostępne i tak popularne w Polsce. Skąd to się w ogóle wzięło, że akurat harmonika? To było po prostu wtedy potrzebne? Tak z potrzeby, czy z jakiegoś właśnie zainteresowania że tego brzmienia?
Ja grałem na harmonice od dziecka, tylko grałem po prostu zupełnie inaczej. Także miałem jakby opanowany instrument, ale na harmonice po prostu się gra inaczej w ogóle, bo się gra na przedęciach i tak dalej. Ale w momencie, kiedy zaczęliśmy grać w Stodole w 1967 roku, to już byliśmy z Darkiem Kozakiewiczem bardzo mocno zainteresowani graniem bluesa. I pamiętam, że Darek też zdobywał jakieś nagrania. No i potem się ukazała płyta, już nie pamiętam, w którym roku Blues Breakers się ukazał. I ja myślę, że to był koniec 60.
68 rok bodaj.
8, 9. I tu już żeśmy mieli do niej dostęp. Żeśmy ją całą, że tak powiem, <laughs> zerżnęli dokładnie od początku do końca. I byliśmy zakochani w tej płycie. I pamiętam, że Tadek jak się dowiedział, a wtedy mu się kapela rozleciała, bo on grał trochę ze Skrzekiem, ale jakoś to się nie ułożyła mu ta współpraca z Józkiem. A szkoda, bo nagrali płytę przecież, tą puchę taką.
To od razu przyjechał do nas, bo już poszła fama, że jest w Warszawie kapela, która gra bluesa, gra płytę Blues Breakers i tak dalej. No i to jakby był moment, w którym ja dałem się namówić Tadeuszowi, bo na początku jakoś nie miałem ochoty, bo ciągle mi się kojarzył ten blackout jeszcze stary, z tym te bomby lecą na nasz dom. Ja byłem przekonany, jak on przekwalifikował to na breakout i ten breakout na początku też jakoś tak nie do końca był taki bardzo stylowy. To żeśmy z Darkiem doszli do wniosku, że może nie warto, może nie ma co, bo to może nie będzie to. Ale potem nasz Tadek przyjechał drugi raz i przekonał jednak. No i nie żałuję tego. Nie żałuję rzeczywiście. No.
Jeszcze mówimy o starych czasach, ale co teraz? Czego pan teraz słucha i z czego bierze jakby jeszcze wciąż radość z tej muzyki bluesowej, rockowej?
Staram się słuchać dalej bluesa i rock'n'rolla, no bo co tu dużo mówić, przecież to są muzyki, które są blisko siebie. Natomiast no, z bólem stwierdzam, że to, co się w chwili w mediach dzieje, to jest w ogóle nie do słuchania. Jest jakiś pop, ale który jest moim zdaniem no, strasznie prymitywny. To są takie gnioty. To nawet nie jest taki dobry pop, jak był w tamtych latach. No, powiem szczerze, że brakuje mi tego. Ale mamy tu w naszym środowisku trochę płyt, także się wymieniamy i słuchamy sobie. I trochę jazzu. Czasami się na Mezzo zjawia, jest taka stacja Mezzo muzyczna i tam jest muzyka poważna, ale od czasu do czasu się pojawiają tam koncerty jazzowe. Także sobie można w domu posłuchać. No cóż, no taki czas. No, z bluesem jest marnie dość. Co tu dużo mówić, jest to już bardzo niszowa muzyka. Młodzi raczej tej muzyki już nie słuchają w tej chwili. No niewielka, niewielka grupa, no jednak ogólnie raczej już są w tej jakiejś takiej muzie dyskotekowej bardziej, no co tu dużo mówić, no. Nie można mieć o to do nich pretensji. Także, no i jeśli chodzi o płyty, to też takich stricte dobrych bluesowych płyt, no ja wiem, bardzo nowocześnie grają już w tej chwili niektórzy muzycy bluesa, także słuchamy, no, słuchamy. Sławek, który gra na gitarze, jest właśnie takim dostarczycielem, bo on dużo rzeczy zdobywa i też daje nam cynki na których stacjach i tak dalej. No.
No też się staram, no mimo wszystko zostałem wychowany na tej muzyce i właśnie typowo na bluesie i też widzę właśnie wśród mojego pokolenia, nawet gdyby się ktoś zainteresował, no to żeby posłuchać czegoś nowego w tym gatunku, no to nie ma tego, niestety nie ma.
Nie ma, tak, ja dlatego powiedziałem, że jest bardzo ciężko. A jeżeli to jest grane troszeczkę inaczej. No ale ja wiem, no to jakby no, jest trochę wszystko do przodu, no nie można tego zatrzymać. Jeżeli ewoluuje bardzo, no jeżeli tak jest, to niech tak będzie. No. Ale jak mówię, jestem Jestem czasami zatruty tą muzą, którą w tej chwili grają te kapelki takie popowe. I narobiło się tych wykonawców, te panienki śpiewające, które, przepraszam, no, większość z nich śpiewa bardzo podobnie do siebie, a za to się troszkę inaczej ubierają i tym można je odróżnić. No. To znaczy są też i mocno rozebrane przy okazji.
Tak, dokładnie.
No niestety.
No ale tak, no przede wszystkim, żeby jeszcze jakiś pozytywny na przykład z tego wyciągnąć wniosek, mi się wydaje, że skoro jeszcze ja w tym jestem zarażony tą muzyką, to na pewno są jeszcze tacy, którzy przejmą to dalej.
No tak, no.
No i musimy to kultywować. Tutaj jest zorganizowane jam session w klubie.
Nie jest to łatwe na pewno, bo rzeczywiście tych młodych jest już niedużo.
Tak.
Ale czasami na koncertach widzimy. Ale powiem szczerze i uczciwie, na naszych koncertach 80% ludzi to są ludzie zbliżeni wiekiem do mnie. Jednak to są 70-latki i nawet starsi, którzy wychowywali się na tej muzyce, na breakoucie. No to kawał legendy zostawił Tadek po sobie i Bogdan Lebl, trzeba od razu zaznaczyć, no bo co tu dużo mówić, to nie tylko Tadeusz tworzył tą legendę breakoutu, ale też Bogdan, który, no to były rewelacyjne rzeczy, które on wtedy proponował, teksty. On to jest, żyje do dzisiejszego dnia, ma już swoje lata, ale to jest poeta. I pamiętam te czasy, kiedy w tym radio leciały te Bella Bella Donna albo Ryżowe Pole, w wodzie mokną. Chryste Panie, co to były za teksty w ogóle? Tak, Kuba Wyspa jak wulkan gorąca. I tu nagle się pojawił człowiek, który, no zresztą, co tu dużo mówić, no, teksty są znakomite na tych płytach Bogdana.
A planujecie coś całkiem nowego?
Ja wiem, no, nie wiem, czy chcemy coś dograć od siebie też, ale generalnie no jednak bazujemy na tym, jesteśmy takim wspomnieniem breakoutów, no, tak krótko mówiąc, no. Zastanawiamy się, czy warto w ogóle.
Mi się wydaje, że warto.
Warto?
Warto, warto chociażby dlatego, żeby coś nowego na nasz rynek polski muzyczny, bluesowy wypuścić.
Trzeba by spróbować, bo nawet Sławek mówił, żeby coś nagrać i nawet kontaktowaliśmy się, bo Bogdan już z domu nie wychodzi, ale obiecał, że jeżeli chodzi o teksty, to ma dużo tekstów już takich gotowych, do których moglibyśmy zrobić, a jak będzie trzeba, to jeszcze spróbuję coś napisać. Także no, może coś teraz w zimie w jakimś studio się zaczepimy, tam mamy parę możliwości w Warszawie i może byśmy ze 2-3 numery jakieś nowe swoje nagrali, takie zbliżone stylem do breakoutów, ale już nasze, no krótko mówiąc.
Old Breakoutów.
No, takie będą już od breakoutów, tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę w takim razie.
No ja też dziękuję i miło mi, że przyszedłeś na koncert, że ci się podobało. Cieszymy się i mamy usatysfakcjonowani jesteśmy tym, że byli ludzie, że nas świetnie przyjęli, był standing ovation. I to nas buduje, to zachęca nas do dalszego grania. Chociaż niedużo gramy, bo w zeszłym roku żeśmy zagrali około 30 koncertów przez rok. No. Ale to też nie jest źle, no, tak, że tam w miesiącu 2-3 razy gramy.
Wracajcie.
I generalnie gramy w klubach. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
No, do usłyszenia znowu.
Do usłyszenia.